O, dzień dobry kochani. Jest... nie wiem, który jest, szczerze mówiąc, 9, 8? Chyba jakoś tak. Jakoś chyba coś w tym stylu. Ja jadę na załadunek, bo mam o 10, czyli za 20 minut. Sytuacja zmusiła mnie do tego, żeby spać na dole. Już wam mówię, jak do tego doszło. Ja wczoraj pięknie zadowolony wlazłem sobie na górę. Położyłem się spać. A że nie dało się przy otwartych okienkach, położyłem przy zamkniętych, położyłem przy otwartych. No i w ten oto piękny sposób komary mnie prawie zjadły. Dobra, odezwę się do was z załadunku. No kochani, jestem już. Już na autostradzie, jadę w stronę Austrii. Nie odzywałem się wcześniej, bo przez telefon rozmawiałem. Akurat zadzwonili do mnie i dopiero skończyłem. 884 km miałem do celu, teraz mam 827 już. Jadę w okolice Wiednia i mam dwie opcje, albo jechać przez Graz, i tutaj Udine, Graz i wschodem Austrii i przez Wiedeń się pchać. Ja skorzystam z tej drugiej opcji, która jest nieco dłuższa czasowo, ale krótsza kilometrowo, tam jest 10 km krócej. Jadę normalnie na Brennero, tutaj autostradą del Brennero, czyli moją ulubioną trasą. Na Innsbruck, przez Niemcy kawałek, Salzburg i tam już dalej na Wiedeń, bo to jest z tej strony Wiednia, że tak powiem, od strony tak niemiecko-czeskiej, bym powiedział, od zachodu, tak na górze od zachodu. Więc nie będę musiał się przez Wiedeń pchać. W ogóle taka ciekawostka, anegdotka. Miałem źle ustawiony zegarek w aucie. Wklepuję adres, patrzę, nawigacja pokazuje, że będę o 3 w nocy na miejscu. Mówię, what? Trzecia w nocy, mówię, ja pierdykam, znowu zajadę późno, a to nic nie zrobię więcej, tragedia. No, potem pomyślałem, że może warto było przestawić zegarek. <laughs> Przestawiłem zegarek na odpowiednią godzinę, w tym momencie mi nawigacja pokazuje, że będę 19:20 na miejscu. Także jest okej. To jest przyczyna tego, że to auto musi zjechać do Polski. Niestety jeździ się w różne miejsca. W sumie wbrew pozorom szybę można stracić wszędzie, nawet we Francji. No ja ostatnio w Austrii straciłem, także spoko, nie? Trochę mniej elektroniki jest w tym konkretnym Sprinterze. Nie ma tych czujników wszystkich, pasa ruchu, asystenta i tak dalej. Nie ma świateł automatycznych. Ogólnie jest tego mniej. Nie wiem, co jest, bo dwa razy mi się wyłączyło już radio z nawigacją. Czy to jest kwestia tego, że coś się gryzie z moim telefonem, czy ma za dużo w pamięci telefonu wgranych, nie wiem. Na razie gra jak słychać. Ja się rozgadałem.
Czego chciałem unikać w tych wszystkich odcinkach. No ale trudno, raz na jakiś czas można sobie pogadać, nie? No, ale nie przedłużając, wasze ulubione ujęcie, przynajmniej tak wynika z komentarzy. Pyk! Dla tych, co to mówili, że <clears throat> czujnik żarówek to nic specjalnego. No i w Renacie nie miałem czegoś takiego. Renata, widocznie inżynierowie Renault nie pomyśleli o tym. Ale w nowszych Mercedesach, a właśnie takim jadę, już pokazuję, która żarówka padła. Także nie trzeba się domyślać. Będę musiał to później wymienić. Na razie jadę. Uwaga, będę wyprzedzał. Zaraz, patrzcie na tą dupę. Patrzcie na tą dupkę. Ja lubię takie fajne, stare, klasyczne auta. Ja pierdykam. No. Co prawda Alfa nie jest jakimś tam moim spełnieniem marzeń, ale to jest naprawdę, no, kawał fajnego auta. Lubię takie. Zresztą te stare auta mają duszę. Tego brakuje w nowej motoryzacji strasznie. Niewiele aut coś wnosi fajnego. A szkoda. Zrobiła się moda na energetyk, na te elektryki. To jest akurat fajne dla zwykłego, przeciętnego Kowalskiego, który nie jara się motoryzacją, spoko. Ale dla kogoś, kto naprawdę fascynuje się motoryzacją, to jest trochę zabijanie. No nie, chcesz to nie. To jest trochę zabijanie tej duszy motoryzacji. Niestety. Zresztą nawet w Formule 1 widać, co się dzieje. Zmniejszają silniki i niedługo będzie silniki w autach będą montowane o pojemności pół litra z pierdyliardem turbo i milionem koni mechanicznych sztucznie napędzanych, nie? Szkoda. Ale nic. 600 do celu niecałe, a ja sobie jadę. Autostrada del Brennero.
Minus tej autostrady jest taki, że albo trzeba zapieprzać lewym pasem, albo wlec się 60 na godzinę za ciężarówkami. Tak jak widzicie, to tutaj wygląda. Wszystko jedzie pod górkę i autostrady, ciężarówki 60 na godzinę se tam pyrkają. No nie jest fajne. Nie chce mi się wlec, więc jadę lewym pasem i jak widzę lukę, to zjeżdżam. Chciałem wam tylko pokazać, że w zasadzie to jadę w chmurach. <laughs> Dosłownie. Jest biało. Tutaj jest normalnie biało. Patrzcie sobie z boku. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo jest ten deszcz, a mam automatyczne ostrzenie. Ale patrzcie. Jak widać na załączonym obrazku lub nie, pogoda nadal nie rozpieszcza. Muszę bluzę sobie wziąć. Jakoś przebiegnę do tego maka. Aparatu nie biorę, bo boję się, że mi zamoknie. Wystarczy, że go zakurzyłem. I uwaga! Bomba kaloryczna razy 3. 4. Fryty. Double Royal. Grillowany McWrap. To jest to, za co lubię tego maka. W coraz mniejszej ilości maków są duże szejki na zachodzie. Duży bananowy shake. Zjem sobie na spokojnie i lecę dalej, bo w trakcie jazdy nie będę jadł. No, bo pogoda jest dość wymagająca, że tak powiem. Ta pogoda to jest patologia dzisiaj. Zobaczcie, jak pada. No, kurna, znowu wyostrzył na szybę. Tak powinno wyostrzyć dalej. O, widzicie? I w ogóle Niemcy, jak się jedzie, wjeżdża do Austrii, to jest tu taki Lidl. Ja to zawsze robiłem zakupy. Dzisiaj akurat musiałem podjechać butelki wymienić. Postawili bramkę wysokościową. Może bym się zmieścił.
Witajcie, kochani, w naszym kolejnym daily vlogu.
Nie, dziękuję. Może bym się zmieścił, ale wolę nie ryzykować, bo na samej górze mam agregat. I to przerysować to już by sporo kosztowało. 3,5 euro za butelki skasowałem. Wziąłem sobie o winogronik, nektarynki i moje ulubione orzeszki od Alesto w takiej chrupkim panierce paprykowej, cieście paprykowym, nie wiem. Ale one są bardzo tanie, bo kosztują Euro, 99 centów. No jest ich sporo. Moja ulubiona przekąska na nocki, jak jadę. Tymczasem 400 km do celu wjechałem do Niemiec. No i co? Kieruję się w stronę Salzburga i Austrii teraz. Tylko że mi szyby zaparowały. Fuck my life. Kochani, kochani, przystało się wam odmeldować, tradycyjnie już. Jest godzina 21:58, ja mam do celu jeszcze 170 km. Pogoda jest tak okropna od momentu, kiedy dojechałem do Innsbrucku. Wybrałem tą trasę z dwóch możliwych. Dlatego, żeby nie jechać przez góry, przez Graz i tamte okolice, bo tamta autostrada jest strasznie zawiła, tam jest bardzo dużo zakrętów i 80 na godzinę jest bardzo długo. Na długim odcinku. Mówię, tędy będzie szybciej, ale są wakacje, tyle ludzi jedzie, to jest obłęd. Ja mam jeszcze 170 km, a jest 22. Mało tego, zajadę na miejsce i muszę co najmniej zmontować jeden odcinek, który będzie emitowany jutro. Więc pójdę spać, podejrzewam, że w okolicach pierwszej, drugiej w nocy. I znowu będę spał 6 godzin, bo rano zrzucam, no i później nie wiem co. W kierunku Polski coś, ale to wyjdzie jutro. Tymczasem będę się z wami żegnał, bo nie ma sensu, żebym kręcił w nocy, bo nic się nie dzieje absolutnie. Pada deszcz od Innsbrucku. Jedzie się tragicznie, bo na autostradzie...
Der Kronehit Verkehrscheck. Es ist 22:02 Uhr.
Jesus Christ.
Auf
To tak, to jest jedna rzecz, o której nie wspomniałem na temat tego auta. Kufa. W momencie, kiedy są komunikaty drogowe w danym kraju, to przełącza się z muzyki na radio. I właśnie to zrobił. Przełączył się z muzyki na radio, żebym sobie wysłuchał komunikatów drogowych. Powiem wam, że rzadko z tego korzystam, ale fajny bajer. Na czym to skończyłem? A, na tym, że pada, jedzie się do dupy. Na autostradzie pełno wody, więc nie ma co szaleć z prędkością. No. Także nie przedłużając dzisiejszego vloga, widzimy się jutro. Na razie.